W środę dwudziestego drugiego lipca odbył się odbiór ulicy Serdecznej w Aleksandrówce. Uczestniczyli w nim przedstawiciele Urzędu Miejskiego, w tym burmistrz Piotr Kozłowski i jego zastępca do spraw technicznych Mirosław Półkowski, sołtys Aleksandrówki i jednocześnie radny Rady Miejskiej Grzegorz Kurek oraz przedstawiciele wykonawcy, czyli Przedsiębiorstwa Robót Inżynieryjno-Drogowych w Grójcu, a także nadzoru inwestorskiego.
Kończymy pierwszy etap dróg realizowanych w ramach wsparcia z Funduszu Dróg Samorządowych. Wcześniej ulica w Chinowie, również ulica Wójcików w Kozienicach, no i kończymy ulica Serdeczna na Aleksandrówce. Milion sto dwadzieścia tysięcy dotacji środków zewnętrznych. Ta, na której dzisiaj stoimy, czyli Aleksandrówka, około miliona dwustu tysięcy koszt, osiemset pięćdziesiąt metrów ponad nowego asfaltu, ponad trzysta metrów chodnika, wymiana lamp ledowych. Myślę, że droga potrzebna będzie służyła mieszkańcom Aleksandrówki, ale także działkowcom, którzy mają tutaj swoje ogródki, więc od lat były takie wnioski mieszkańców, udało się pozyskać fundusze i ogromnie się cieszę, że zrealizowaliśmy, tym bardziej, że przy tej drodze mieszczą się też inne instytucje publiczne, Zarząd Dróg Powiatowych, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych czy Leśniczówka, więc będzie, myślę, wykorzystana bardzo dobrze.
W trakcie odbioru ulicy Serdecznej za przeprowadzenie tej inwestycji w imieniu swoim i mieszkańców Aleksandrówki podziękował sołtys Grzegorz Kurek. Z nowej drogi cieszą się też użytkownicy ogródków działkowych. Jak podkreślił burmistrz, w tym roku dzięki pozyskaniu kolejnych środków zewnętrznych jest realizowanych wiele inwestycji drogowych.
Drugim etapem jest kolejny wniosek z Funduszu Dróg Samorządowych. Tam wstępnie przyznana kwota dotacji trzy miliony dwieście tysięcy, ona po przetargu będzie troszkę mniejsza. Ulica Przemysłowa, ulica na osiedlu Borki oraz ulica jedenastego listopada. One są już w trakcie realizacji w większym lub mniejszym stopniu. Przy tych ulicach też będzie budowana kanalizacja i wodociąg. Tutaj koordynujemy swoje działania z Kozienicką Gospodarką Komunalną.
Czynione są też starania o pozyskanie kolejnych środków zewnętrznych z przeznaczeniem na inwestycje drogowe.
Kolejne odcinki dróg w Chinowie z funduszy albo unijnych, albo z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych, czyli dotacje zewnętrzne. Jesteśmy również po przetargach na dwie drogi w Nowinach i w Samwodziu. Jeszcze ich nie rozstrzygnęliśmy, natomiast szukamy środków zewnętrznych. Mam nadzieję, że uda się je pozyskać i zrealizować w tym roku. Bardzo dobrze też idzie przebudowa ulicy Skłodowskiej w Kozienicach. Mimo że jeszcze inwestycja niezakończona, już widać jej efekty. Wiele osób parkuje na nowych miejscach parkingowych, dzięki czemu cała ulica się udrażnia i zwiększa się bezpieczeństwo ruchu. Bardzo też dobrze zostały przyjęte wyniesione przejścia dla pieszych. Tam interweniowały osoby niepełnosprawne na wózkach i z tego, co mówiły, są bardzo zadowolone z tych rozwiązań, więc myślę, że ten rok dwa tysiące dwudziesty będzie pod względem dróg bardzo dobry inwestycyjnie w naszej gminie.